Witam Państwa bardzo serdecznie na horoskopach rocznych. Zapraszam wszystkie koziorożce ascendentalne oraz słoneczne. Horoskop na 2026 rok dla Was, moi drodzy. Jak Wy się odnajdziecie w tej nowej rzeczywistości, moi drodzy, Wy tacy przyziemni, obowiązkowi, a tutaj wchodzą takie nowe energie i właśnie, no, powiem Wam, że trudno Wam będzie się odnaleźć w tej nowej <laughs> rzeczywistości, chyba że przygotowywaliście się dużo, dużo wcześniej do tego. Moi drodzy, więc ten rok będzie to rok inicjacji, prób duchowych, psychicznych i tożsamościowych, ale też ogromnej szansy na wyjście z karmicznej pętli. Mocny początek, ale taki fałszywy spokój, ponieważ Wy, drogie koziorożce, jak widzimy tutaj na kosmogramie, to jest moment przejścia do Waszego znaku, czyli 21 grudnia 2025 roku. Rozpoczynacie nowy rok solarny i widzimy, że w Waszym znaku jest już Mars, Słońce, Wenus za Wami, Merkury za Wami. No i co to będzie oznaczało? Największa zmiana, no to przejście Waszego władcy do znaku Barana, który utworzy kwadraturę do Waszego znaku. Będzie to trwało około 2,5 roku. No i oczywiście Neptun na dłużej, na około 12 lat, też będzie tworzył kwadraturę. No i tutaj będzie ścieżka prób, metod różnego rodzaju. Przede wszystkim Saturn będzie pokazywał tą waszą drogę, tak? Czyli ten wasz wzrost życiowy waszej duszy. I jeśli będziecie szli niewłaściwą drogę, no to on to będzie blokował. Jeśli natomiast idziecie zgodnie z własnym powołaniem, no to będzie to przepuszczał. To samo później będzie sprawdzał Neptun i czy to będzie iluzja, czy to będzie autentyczność, no to już zależy od tego, jak Wy będziecie pracować. Dodatkowo Uran przechodzący do znaku Bliźniąt będzie tworzył kwinkuns. Ja uważam kwinkuns, ale to jest moje zdanie, za wydźwięk karmiczny i tutaj, drogie koziorożce, pojawią się takie sytuacje, które będą działały tak, może nie fizycznie, ale tak podskórnie i to jest taki właśnie dług karmiczny, nawet z poprzednich żyć, czyli słowa, które żeście kierowali w tym życiu czy w poprzednim, jakieś manipulacje słowne, to wszystko będzie do Was wracało teraz karmicznie i możecie nie wiedzieć, skąd się to będzie działo. Również no, mogą się pojawić sytuacje takie fałszywe, tak, bo to jest coś, co jest poza Wami i nie można tego dostrzec, a jednak będzie miało to na Was bardzo duży wpływ mentalny i psychiczny. Więc ten grudzień zaczynacie z mocnym początkiem, ponieważ gdy Słońce przejdzie do Waszego znaku, za chwilę Wenus, Merkury później będzie to podążał. Ta silna konstelacja energii w Waszym znaku, no to jest czas mobilizacji, decyzji, nowych postanowień, wejścia w odpowiedzialność, takie porządkowanie spraw, nowe cele zawodowe, poczucie, że dam radę wszystko unieść. Natomiast od środka możecie czuć zmęczenie, dużo brać nadodpowiedzialności, presji, kontroli. Może pojawić się brak kontaktu z emocjami. To bym powiedziała, że to jest taka cisza przed burzą karmiczną, bo macie takie poczucie, że macie grunt pod nogami, no ale tutaj los szykuje dla Was no nie lada wstrząsy. Marzec, maj, no to będzie totalna próba ognia, tak? No już teraz styczeń <clears throat> już objawi się to nawet tym, że Saturn przejdzie, czyli pierwszy najpierw Neptun przejdzie 26 stycznia do znaku Barana, następnie Saturn za nim podąży 14 lutego, no i 20 wykonają koniunkcję w zerowym stopniu Barana. I tutaj no wiadomo, że będzie się wiele działo. Będzie to kwadratura do waszego znaku. I To będzie takie właśnie próba starego z nowym, takie starcie. Czyli jakbyście po prostu przestawali działać, tutaj kontrola wasza zaczyna się rozsypywać, ego musi ustąpić przed prawdą ducha, mogą pojawić się konflikty w relacjach, decyzje podejmowane pod presją, rozchwiania emocjonalne. Może być takie poczucie, że świat jest przeciwko wam. W rzeczywistości to takie zderzenie woli z przeznaczeniem, bo baran mówi teraz ja, a koziorożec mówi, że muszę utrzymać strukturę i to napięcie jest często też niewygodne, a czasem i daje takie skutki początku karmy. <clears throat> Lipiec, retrogradacja Merkurego w lipcu w Raku, czyli w opozycji, to będzie takie napięcie serca, tak? Dodatkowo będzie stał w kwadraturze do Saturna i Neptuna, kwinkuns do Plutona. To jest taki najbardziej wrażliwy miesiąc dla Was, psychiczny moment roku, że mogą być powroty dawnych relacji, rodzinne tajemnice, kryzys emocjonalny, depresyjność, poczucia bezsensu lub samotności. Mogą się pojawić trudne rozmowy z matką, dziećmi, partnerem. Koziorożce tutaj zostają zmuszone, by wyjść z głowy do serca. Nie da się udźwignąć wszystkiego logiką. <clears throat> Uran, który przejdzie do znaku Bliźniąt w kwietniu, to jest prawdziwa karmia duszowa na 7 lat koziorożce. Tak jak powiedziałam, napięcia psychiczne, przeciążenie układu nerwowego, nagłe decyzje życiowe, zmiany pracy, kierunku, środowiska, ale też tutaj mówię, ten uran będzie bardziej podskórnie działał, czyli to mogą się objawić, jest ryzyko nerwic, psychozy reaktywne, takie wypalenia, ale też ogromny potencjał do przebudzenia świadomości, wyjścia ze starych programów rodowych, przerwanie wielopokoleniowych schematów, czyli tutaj no, taka karma rodowa i pokoleń duszy się kłania. Tego 20 koniunkcja Saturna i Neptuna w Baranie, waszego władcy Koziorożca, Saturn, czyli to władca zmierza, spotyka się z iluzją jednocześnie. I to jest moment rozpadu fałszywych struktur, zderzenie ideałów z brutalną codziennością, duchowej próby wiary.
Saturn jest w konflikcie ze swoim znakiem, czyli tutaj jest kryzys autorytetów, kryzys sensu pracy, pęknięcia w fundamentach życia. To jest czysto inicjacyjny aspekt, czyli tutaj stara tożsamość umiera. Jowisz w Lwie, który będzie znajdował się od 30 czerwca, też tworzy kwinkuns do waszego znaku i to jest karma serca. Czyli będzie tutaj próba nauczenia się radości, spontaniczności, miłości bez kontroli. Koziorożec będzie zmuszony dopuścić uczucia, nauczyć się przyjmować miłość, wyjść z roli, że ja muszę. Kwinkuns nie daje komfortu, tylko ciągle coś tu się nie zgadza i nie pasuje, także to będzie test wytrzymałości. I dla Was te relacje, no to najtrudniejsze takie momenty to gdzie Wenus będzie w Baranie w marcu, to ostre konflikty. Wenus w Raku w czerwcu, emocjonalne uzależnienia i retrogradacja Wenus Waga Skorpion listopad, czyli powrót toksycznych relacji, karmiczne rozliczenia. To rok też rozstań karmicznych, bo tutaj Saturn będzie bardzo silnie sprawdzał relacje, ujawnienia zależności, rozpady relacji opartych na obowiązku zamiast miłości. Zostaną tylko te relacje prawdziwe, duchowe, nie w strukturze. Z punktu widzenia energetyki to wasze zdrowie, no to przede wszystkim układ nerwowy bardzo będzie obciążony, możliwe problemy ze snem, lękami, sercem, ciśnieniem, też ryzyko nierozładowanych emocji. Absolutnie nie możecie sobie pozwolić w tym roku na tłumienie emocji, branie wszystkiego na siebie, ignorowanie sygnałów ciała. To najważniejsze dla Was. Przede wszystkim to jest rok zerwania pieczęci karmicznej, ale nie tylko, bo w następnych latach też to będzie się odbywało, bo teraz to odczują dopiero pierwsze dekady koziorożca, tak? Czyli z rodem, z obowiązkiem, z cierpieniem wpisanym w tożsamość. Takie hasło dla Was, że nie muszę już niczego udowadniać, żeby zasługiwać na miłość. Te stare koziorożce, zimne, kontrolujące, takie ofiarne, twarde, będą się rozpadać, będą się rodziły nowe koziorożce, czyli świadome, czujące, wolne, duchowo ugruntowane, ale mogą się dopiero odrodzić w latach 2027-2028.
Dla koziorożca to jest rok takiego karmicznego rozpadu starej tożsamości, potężnych prób psychicznych i duchowych, ale też przygotowanie absolutnie do nowego życia. To jest otwarcie dopiero takiego korytarza przemiany dla koziorożców, a nie na finał, czyli to jest rok wyzwania, bo wy wchodzicie w długoletni cykl inicjacyjny i tutaj, no tak jak w astrologii się mówi, że 7 lat jest chudych, 7 tłustych, bo to są cykle Saturna, kwadratura, opozycja i 7 lat pobytu Urana w każdym znaku. No i Uran 7 lat w Bliźniętach, no to dopiero rozkręca proces, tak? Na pełne 7 lat. Reformuje psychikę, sposób myślenia, komunikacji, decyzji życiowych, działa jak reset duszowy, ale też rozłożony w czasie. Pierwsze 3 lata są najbardziej nerwowe. Natomiast Saturn to jest próba struktury co 7 lat. Robiąc kwadraturę lub opozycję do swojego położenia, no to sprawdza, czy to, co zbudowałeś, ma realne fundamenty, czy jest tylko obowiązkiem. Przede wszystkim takie lata z mocnym Saturnem to zawsze jest koniec jakiegoś etapu, rozliczenie karmiczne, konieczność dojrzania emocjonalnego. No ale tutaj 2026, 2028, no to są lata burzenia, przebudowy i dopiero później wejście w nową jakość. Koziorożce, które właśnie żyją w takim trybie, że muszę, powinienem, wytrzymam, no to są bardzo duże przeciążenia i teraz właśnie Saturn i Uran będzie to sprawdzał i będzie to wszystko albo pieczętował, albo przerywał, czyli tutaj no, naprawdę jest taki ogromny, duży reset. Oczywiście jeszcze koziorożce zaćmienia, które się odbędą przed Wami, bo będziemy mieli dwa zaćmienia i te zaćmienia przede wszystkim one będą pokazywały 12 sierpnia całkowite zaćmienie Słońca w znaku Lwie. U Was to jest kwinkuns, czyli to tutaj silne sprawy, czyli długi, kredyty, rozstania, sprawy seksualności, Też może być przebudowa wartości, zmiana sposobu zarabiania. Natomiast zaćmienie Księżyca w Rybach, które będzie miało miejsce 28 sierpnia, no to jest zamykania pewien sposób myślenia, relacje z rodzeństwem, sprawy z formalnością i też takie uwolnienie spod ciężaru takiego finansowo-karmicznego, czyli te zaćmienia, one będą działały w tle do pół roku. Jeśli chodzi o uczucia w roku 2026, to u Was też się pojawia temat karmiczny, czyli odpowiedzialność kontra uczucia. Silne aspekty do Saturna sprawią, że relacje będą sprawdzane przez obowiązki. Pojawią się karmiczne decyzje na serio. Możliwe związki z dużą różnicą wieku, odpowiedzialność za partnera, formalizacja lub definitywne zamknięcia. Dla Was taką lekcją na ten rok to jest nie każda odpowiedzialność to miłość i odwrotnie. Także tutaj to wszystko będzie badane, drogie koziorożce. Najważniejsze jeszcze dla Was, jeśli bym mogła powiedzieć, to jest Mars, który przejdzie 9 kwietnia, tak? No i później za tym Marsem do 19 będzie w Baranie, to będzie trudny czas. I za tym Marsem przychodzi też Uran do Bliźniąt. No i później Mars ustawi się też w opozycji w Raku, czyli tutaj będzie no, wzięcie odpowiedzialności za emocjonalność, czyli od 11 sierpnia do 28 września. I tutaj ten Mars będzie działał na Was no, niefajnie. Następnie Wenus, która będzie, no teraz ona w Wigilię wchodzi do Waszego znaku, czyli na miesiąc tutaj macie ją u siebie. No ale Wenus w Waszym znaku to jest też odpowiedzialność, to jest kontrola. Ale będzie dla Was przychylna. Później, przechodząc do Barana od 6 kwietnia, od 6 marca, przepraszam, do 30 marca będzie w kwadraturze. To już tutaj wcześniej mówiłam, co się może pojawić. No i oczywiście w Raku od 19 maja do 13 czerwca. No i później retrogradacja Waga. Przede wszystkim u Was tutaj będzie miała znaczenie, a Wenus będzie powracała do Wagi.
Drogie koziorożce, no więc taki no, mocny rok, ale wchodzicie z przytupem, z ogromną siłą, taką wiarą i właśnie tego Wam życzę, żeby tak było, żebyście mieli taką odwagę i ruszenia po prostu do przodu. Zobaczymy, co tarot dla Was pokaże. Plus tarot, tak? Bo ja tak dodatkowo Wam tego tarota postawię. No oczywiście też musicie zwrócić uwagę na to, że ta Wenus, która tutaj wejdzie do wagi, też będzie robiła opozycję z tym koziorożcem, tak? Czyli tutaj od 6 sierpnia pierwszy raz wchodzi ta Wenus do wagi, później wraca z powrotem 25 października i to będzie dla Was taki, no ta Wenus, ona wykona opozycję z Saturnem, ale chyba tylko raz, z tego co się orientuję. Dobrze, zobaczymy, co tarot dla Was pokaże, koziorożce, na ten rok 2000. Pamiętajcie, że to jest energia bardzo ogólna, nie ze wszystkimi będzie rezonowała. Ja tylko czytam ogólne energie i po prostu nie bierzcie wszystkiego do siebie i zapraszam na prywatne konsultacje, bo to zupełnie inaczej się odbiera. Więc ogólna energia, drogie koziorożce, to faktycznie pokazuje się te karmy rodzinne. Tutaj pojawi się taki kryzys i nie walczcie z tym. Nie walczcie z tym absolutnie, tylko po prostu wejdźcie to, bo znajdziecie się w pułapce takiej, no faktycznie. Ale tutaj faktycznie pokazują się te karmy, ale wy będziecie się przed tym bronić, a wy nie macie się bronić, wy macie w to wejść, bo wy macie takie przeznaczenie z tym Uranem w Bliźniętach, że wy macie przepracowywać właśnie karmy rodzinne z otoczeniem, z rodzeństwem. I właśnie w to wejdźcie i przepracujcie. No i tutaj powiem Wam szczerze, że może przyjść taka pułapka, depresyjność, też sytuacja taka życiowa, która no, Może Was pokierować na to, że będziecie to przepracowywali, tą karmę rodzinną, czyli przede wszystkim do bezpieczeństwa emocjonalnego, zaufania do swoich uczuć, też emocje będą tutaj przepracowane. Jeśli chodzi o relacje, to powiem Wam szczerze, że macie najlepsze karty na relacje. Tutaj jeśli chodzi o partnerstwa, relacje wszelkiego rodzaju, macie kartę gwiazdy. Tylko teraz tak, karta gwiazdy często mówi, że albo to się zostaje w marzeniach, albo faktycznie te relacje są spełnione. I to, no właśnie, i tutaj no różnie może być, tak? Bo albo będziecie żyli marzeniami o kimś, albo po prostu, bo karta gwiazda to też jest takie właśnie, że to jest w marzeniach, że to jest w naszej podświadomości, że kogoś mamy. Ale to już Wy sobie dopasujcie do siebie. Jeśli chodzi o pracę zawodową, to tutaj powiem Wam, że będą przetasowania, wyjazdy za granicę do pracy, zrywanie umów. Przede wszystkim tutaj karty macie asa mieczy, trzeba bardzo realnie spojrzeć na siebie, jeśli chodzi o te kwestie pracy. No i tutaj, jeśli chodzi o takie bezpieczeństwo, no wszystko będziecie robić, jeśli będzie chodziło o wasze takie bezpieczeństwo, o sprawy materialne, to będziecie to zabezpieczać. Ale tutaj jest dużo, dużo odejść, bo jest, no takie operacje będziecie przeprowadzać jakieś, tak, w tej pracy i uwolnienia, czyli odchodzenia, wyjazdy za granicę pokazują się, tak, ale czy też powroty mogą tutaj być. Uważajcie, no powiem Wam, że tutaj dołożyłam do tej relacji, do tej gwiazdy i wyszła dziesiątka mieczy, tak, czyli może niepotrzebnie dokładałam, bo no tutaj jest polegnięcie w relacji <clears throat> i tutaj no albo jakieś nagłe nieszczęście, że to, co uważaliście za bezpieczeństwo, no to ale mówię, ale często też to jest takie, karta gwiazdy jest szczęśliwą kartą, ale tutaj no przychodzi jakiś, może być jakaś niedojrzała relacja, tu może być jakaś histeria rozstania, też mogą pojawić się jakieś przez choroby, tak?
No niepotrzebnie dokładałam tą kartę, ale mówię, karta gwiazdy często mówi, że w podświadomości nam ktoś został i o tej osobie marzymy, jesteśmy w marzeniach. Albo tutaj będzie też tak, że faktycznie będziecie mieli karmiczne relacje, czyli z waszej podświadomości to, co będzie wypływało, takich partnerów będziecie przyciągali. No i tutaj te sprawy rodzinne faktycznie się w karmie pokazują, czyli tutaj wiele do przepracowania jest, czyli to, co było zaniedbane, jakieś właśnie emocjonalne sprawy, to tutaj to będzie, tylko że wy będziecie się wzbraniać. No wiecie, to jest pierwsza połowa roku dopiero ten Uran będzie w Bliźniętach, a on zostanie 7 lat, no to tutaj może to wam potrwać, zanim wy to wszystko przepracujecie, ale to nie są takie najgorsze karty. Po prostu, no słuchajcie, czasem los szykuje nam coś innego i przeznaczeniowego, a jeżeli my czegoś oczekujemy. Ale tutaj bardzo dużo powrotu do rodziny, do dzieciństwa, także wy będziecie tutaj wiele przepracowali z dzieciństwa sprawy sytuacji. Bardzo dużo. I właśnie jak to zaczniecie przepracowywać, bo to chyba też wpływa też na wasze relacje. Tutaj się tak pokazuje, drogie koziorożce. Jeśli chodzi o zdrowie, to powiem Wam, że może przyjść kryzys taki właśnie, no przede wszystkim pokazuje się tutaj właśnie neurologiczne sprawy, tak, czyli nerwobóle, bóle kręgosłupa, takie układ ruchu zachwiany, to tutaj to karty pokazują. Tylko że to nie jest pokazane, że nie wiadomo jak, ojejku, absolutnie nie. Po prostu no, coś się będzie tutaj pokazywało. Ale to wszystko, jakie by zwątpienie do Was nie przyszło, to karty mówią, że Wy macie znaleźć w sobie sens życia. I proszę Was, wysłuchajcie sobie prognozy na 2026 tej ogólnej, jakie energie nam będą towarzyszyły, będzie Wam łatwiej, bo może Wam być trudno, koziorożce, bo Wy naprawdę jesteście tacy przyziemni, Wy te pieniądze do skarpety <laughs> ładujecie, a tutaj no, świat się zmienia i mentalność ludzka się też zmienia i u Was bardzo dużo zmian będzie. Chociaż ja Wam powiem szczerze, że u Was karty nie pokazują takich zmian, że nie wiadomo jakie tutaj będą zmiany.
Tylko po prostu one będą zachodziły chyba w Was mentalnie. Tak mi się to wydaje i w kartach też tak się pokazuje. Koziorożce, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Podzielcie się swoimi opiniami. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za cały rok i Wam życzę wspaniałego budowania siebie na nowo. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.